W ogóle witam serdecznie pana prezydenta i na początek miałbym prośbę może o podpisanie konstytucji. Jest tutaj.
Mazak jakiś to za cienkie. To nie, to nie.
Nie?
No dobra, jedziemy.
Albo drugi lepszy tutaj.
Mazaczek jakiś taki.
Tak?
Co to jest?
To jest długopis energii, nie?
Nie, tam panie, długopis. Pierwsze pytanie, jedziemy.
Kiedyś pan powiedział, że potrzebna jest lewa noga, bo Polska nie może stać na jednej nodze.
Tak jest.
Czy dalej pan tak uważa i czy to, co jest w tej chwili, prezentuje się lewą nogą, to jest to, czy... Znaczy mówię o polityce.
Panie, ja jestem fanatykiem przekroju społecznego. Tak jak społeczeństwo jest, tak powinno być zorganizowane i mieć prawo. Tak podpadłem tej mniejszości, tym, tym różnym skrzywieniom. Bo ja im powiedziałem, że słuchajcie, ja jestem fanatykiem przekroju. Wy macie pięć procent, no nie, jeden procent. No więc nigdy byście w parlamencie nie byli daleko, daleko. I oni to uznali, że ja ich wyrzucam, że jestem przeciw. No, ja jestem fanatykiem przekroju. I mamy dzisiaj opozycję do dwudziestu pięciu procent. I tyle, tyle im trzeba dać, żeby nie były, żeby nie robili kreciej roboty, żeby nie przeszkadzali. No jak mają to miejsce, tylko, tylko jak policzyć kogo ile, ile jest. I tyle miejsc powinniśmy tak ordynację dopasować, żeby każdy dostał swoje. Takie grupy zorganizowane, jak lewica jest zorganizowana, to ma dwadzieścia pięć procent.
A co to znaczy dzisiaj lewica?
Panie, <laughs> oczywiście
Bo wszyscy zadają sobie to pytanie.
dzisiaj jest prawica bardziej lewicowa i odwrotnie. No wie pan, lewica sobie przywłaszczyła opiekuńczość. I w tamtym czasie, kiedy, kiedy powstawał kapitał, te maszynerie, to rzeczywiście było oszustwo straszne. Ci kapitaliści byli okropni, więc lewica była potrzebna i była, miała uzasadnienie. Tylko poszła za daleko, przejęła władzę. Powinna zostać w zorganizowaniu, pilnować kapitalistów, a nie brać władzy. Bo oni mówili, że na sztandary sobie wypisali, że my weźmiemy, będziemy lepiej, a jak doszli do władzy, robili jeszcze gorzej i głupiej. I stąd. I dlatego też musimy na nowo zdefiniować, co, co to dzisiaj jest lewica. Czy tylko nie wierzę w Boga, a reszta nieważne, czy jeszcze mają programy jakieś, ale takie nie hasełka, tylko do realizacji, logicznie sprawdzone. Więc ja proponuję nowe zorganizowanie, które takich pytań nie zadaje. Tylko lewi-, lewicowy, więc nie wierzę w Boga, ale związkowiec czy kapitalista.
Dlatego musimy to jeszcze na nowo jakoś poporządkować, bo po tamtej epoce no, pod przymusem pod, no, jesteśmy pokrzywieni, więc musimy na nowo zdefiniować, ale już ten pierwszy podział, który ja proponuję, można dokonać, bo się przyznaje, że jest lewica w porządku i jest najemna praca, też jest w porządku, można sprawdzić. Potem będziemy czyścić, no i kiedy, kiedy uporządkujemy te, te zasady, te regulaminy. Na razie nie mamy, no wie pan, to jest nowa epoka.
To cóż, dziękuję panie prezydencie.